Joga na stronie wita i koloryzuje? Nie, joga na stronie nigdy nie koloryzuje. Ubarwia? Joga na stronie pyta, czym jest święto Holi? Dlaczego jest wtedy tak kolorowo? I czy warto pojechać do Indii na Holi? No, jak już będzie można pojechać. O tym wszystkim już za chwilę. W roku 2021 święto Holi mamy 28 i 29 marca, bo to jest święto ruchome i święto dwudniowe. Mówi się o nim święto kolorów, festiwal radości, miłości. Mówi się, że to czas, kiedy wybacza się wrogom. To moment, kiedy Hindusi żegnają zimę, czy też witają wiosnę, czy też świętują zwycięstwo dobra nad złem. Dla mnie fakt nadejścia wiosny też jest zwycięstwem dobra nad złem. Owszem. Święto zaczyna się w dniu pełni księżyca w miesiącu Phalguna. Chodzi o indyjski kalendarz narodowy. To jest kalendarz słoneczny, w którym ostatnim miesiącem w roku jest właśnie Phalguna. A po Phalgunie jest pierwszy miesiąc w roku, Chaitra. Jakoś nie zdarzało mi się trafić do Indii akurat w tym czasie. A jak raz trafiłam, to akurat byłam w Kerali, gdzie Holi nie jest tak popularne jak na północy. Kiedy ucieszona, uchachana, ze starą, poplamioną bluzką w bagażu, wziętą specjalnie na Holi, pytałam miejscowych o to święto, kiedy, jak, co? Odpowiadali z lekceważeniem, może lekką pogardą, że oni to nic nie wiedzą. No, lekceważeniem nie wobec mnie, tylko wobec tego święta. Na południu jest dużo chrześcijan i muzułmanów. Okazało się, że w Kerali nie obchodzi się tak masowo tego święta jak na północy. Niestety więc nie mam własnych filmów ani zdjęć z kolorowymi chmurami nad głowami ludzi. Jeśli chcesz się wybrać do Indii w czasie Holi, jedź na północ. Podobno hucznie się świętuje w okolicach Wryndawany, gdzie dzieciństwo spędził Kryszna. No ale i w Delhi będzie nieźle.
Święto trwa 2 dni. Pierwszy dzień nazywa się Holika Dahan. Wtedy ludzie zbierają się przy wielkich ogniskach, zasilanych drewnem, no to wiadomo, i krowimi odchodami, gdyby ktoś nie wiedział. I przy tych ogniskach, zwanych holika, ludzie się bawią, śpiewają, tańczą. Drugiego dnia, to jest Rangwali Holi, rano odbywa się karnawał kolorów. Ludzie obrzucają się kolorowym proszkiem i oblewają się kolorową wodą, taką zmieszaną z farbkami. Te kolorowe proszki nazywają się gulal. Teraz pewnie są i syntetyczne barwniki, ale tradycyjnie używano naturalnych. Z kwiatu hibiskusa, nagietka, koralo drzewa zwanego kogucim grzebieniem. Barwniki można robić z niektórych warzyw. Kurkuma też się nada. Każdy kolor ma znaczenie. Czerwony symbolizuje miłość i płodność. Panna młoda zresztą zwykle występuje właśnie w czerwonym. Kolor żółty, czyli kolor kurkumy, kojarzy się ze zdrowiem. Zielony oznacza nowe początki, a niebieski symbolizuje Krysznę. Holi to obok Diwali najważniejsze święto w Indiach. Wzmianki o święcie Holi można znaleźć w starożytnych pismach, między innymi w Puranach, na przykład w Narad Purana czy Bhavishya Purana. Wspominał o nim też w swoich dziełach mistyk, poeta Jaimini. W dramacie z VII wieku Ratnavali, napisanym przez króla Harszę, też pojawia się wzmianka o tym święcie. Znajdujemy odniesienia do święta Holi na murach starych świątyń, jak świątynia Ramachandra z XVI wieku w Hampi. XVII-XVIII wiek malunki przedstawiające dworskie sceny, na przykład damy dworu obsypujące się kolorowymi proszkami. Malarstwo z Bundi czy z Pahari. A dziś sceny z kolorowymi proszkami to ulubiony wątek Bollywoodu.
ओ रंग भर के चुनर तूने ओढ़ी जो सर पे, ओ आज मौज में झूमे सारे भांग रगड़ के।
A jak to się zaczęło? No więc dawno, dawno temu, za górami, za lasami żył sobie zły król. Hiranyakashipu, to znaczy odziany w złoto. No to już wiadomo, że musiał być zły. Kazał on poddanym, aby odrzucili hinduskich bogów i modlili się wyłącznie do niego. No jakoś poddanym to nie przypasowało, ale przede wszystkim odmówił jego syn, Prahlad. I nadal modlił się do Wisznu. Ojciec się wściekł. Postanowił smarkacza ukarać. No, tatuś był naprawdę srogi. Nie tam stanie w kącie na grochu czy pasem w gołe dupsko. Synek zasłużył na śmierć. Siostra króla, a ciotka Prahlada o imieniu Holika miała magiczne moce. Takie, że ogień się jej nie imał. Król kazał jej, by wprowadziła Prahlada w płomienie. Sądził, że Holika przeżyje, a Prahlad zginie w ogniu. Jednak Prahlad, który żarliwie modlił się do Wisznu i siedząc w płomieniach wychwalał jego imię, przeżył. Nic mu się nie stało. Za to cioteczka Holika ps, na popiół. Oto dowód, że dobro zwycięża, a poddanie się Bogu z każdych tarapatów cię ocali. Właśnie na pamiątkę tych wydarzeń w pierwszym dniu święta pali się ogniska, a w nich kobiece posążki ubrane w sari, które mają symbolizować cioteczkę Holikę. Wyzwania wobec wrednej cioteczki też się zdarzają. Holika to imię siostry króla, ale także ognisko w sanskrycie, a holi znaczy spalić. A rzucanie kolorowymi proszkami, gulal, to z kolei ma związek z miłością Kryszny i Radhy. Kryszna ogólnie był niebrzydki, tylko skórę miał niebieską. Bardzo mu się podobała Radha, dziewczyna o cerze porcelanowej. No i trochę się obawiał, że go takiego niebieskiego, jakby był posiniaczony, no nago nie zechce. Mama, Jaszoda, zobaczyła, że chłopak się czymś trapi, pyta, co jest młody. No powiedział, co mu leży na sercu, a mama spryciara mówi, pomaluj ją, to będzie jak ty. No i tak zostało. Malowanie twarzy innych ma symbolizować miłość między Kryszną i Radhą.
Kolorowe proszki gulal tworzą bajeczne chmury nad głowami ludzi. Na dachach czają się chłopaki z balonami wypełnionymi kolorową wodą. Dzieciaki biegają z pistoletami na wodę. Ludzie krzyczą, śmieją się, tańczą.
Mr. Jordan, are you okay? Give me one of those. Yeah. Oh, that's a good shot. I used to play baseball in college.
हो गई रंग बिरंगी दुनिया, दुनिया हो गई रंग बिरंगी, लाई खुशियां संग अपने कर दे दुश्मन को भी।
Wieczorami rodziny zbierają się ucztować, a sąsiedzi i przyjaciele częstują się słodyczami. Mówi się, że to święto miłości, jedności, dlatego wszyscy bawią się razem, niezależnie od majątku czy pochodzenia. Z tym to chyba bywa różnie. Dla ludzi z wyższych klas to często zbyt plebejska zabawa. W czasie holi na ulicach widać głównie mężczyzn. Wiele kobiet unika wchodzenia w tłum w obawie przed molestowaniem. No, zdarza się chłopakom wykorzystać chaos i zachować się niestosownie. Choć pewnie nie jest to reguła, no, nawet nie wiem, różnie się zdarza. Sporo też używa się marihuany. W Jaipurze, mieście w Rajasthanie, przy okazji holi odbywa się festiwal słoni. Jest wielka parada wystrojonych, wymalowanych, wyozdobionych zwierząt. Wydarzenie widowiskowe, ale przez wielu źle widziane. Obrońcy zwierząt je negują. Holi to fajna impreza, więc przyjmuje się poza Indiami. Nawet w Polsce się zdarza. Mamy nasz festiwal kolorów. Są też wydarzenia sportowe, Color Run. Niektórzy krytykują te wydarzenia jako kalki pozbawione znaczenia kulturowego. Pozostaje tylko pusta zabawa.
Na pewno udział w takim wydarzeniu w Indiach to wielka przygoda. A jak się przygotować? Ubrać się w coś starego, bo ubranie będzie do wyrzucenia. Mówi się, żeby się ubrać na biało, bo to ma symbolizować nowy początek. Nie zabierać ze sobą nic wartościowego. A aparat? Jak tu nie robić zdjęć? <laughs> Telefon pewnie można zamknąć w jakiejś foliowej torebce. Nie wiem, jakie doświadczenia z aparatami mają w czasie holi fotografowie. Radzi się założyć okulary, żeby chronić oczy, nałożyć chustkę na włosy. Podobno ludzie smarują całe ciało olejem. Choć estetycznie to święto jest satysfakcjonujące, na pewno udział w nim może być trudny dla estety, a już na pewno czyściocha. Teraz w czasie pandemii obchody są ograniczone. W Mumbaju i Delhi odwołane. Więc za rok. Dziękuję, że jesteś tu ze mną i zapraszam na mój blog Joga na stronie.